Take me down to the river bend. Take me down to the fighting end. Wash the poison from off my skin. Show me how to be whole again. Fly me up on a silver wing. Past the black where the sirens sing. Warm me up in a nova's glow. And drop me down to the dream below. 'Cause I'm only a crack in this castle of glass. Hardly anything left for you to see. For you to see. Bring me home in a blinding dream, through the secrets that I have seen. Wash the sorrow from off my skin and show me how to be whole again. 'Cause I'm only a crack in this castle of glass. Hardly anything left for you to see. For you to see. 'Cause I'm only a crack in this castle of glass. Hardly anything else I need to be. 'Cause I'm only a crack in this castle of glass. Hardly anything left for you to see. For you to see. For you to see.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w grze Pokemon Leaf Green. Zaczynajmy.
Jak zawsze tutorial. Tak, nasz kochany Pikachu nas tutaj wprowadza. Dzień dobry, ja też się dzień dobruję. Um, Oak, nasz profesor. Tak, pokemonowy profesor. To świat, w którym żyją kreatury o nazwie Pokemony. Dla ludzi to są zwierzęta. No i tam bzdury. No. <laughs> Czy jestem chłopcem, czy dziewczynką? Hmm, trudny wybór. Chłopcem. Na, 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 na. E, nazwa L O K I. Loki. Tak, jestem Loki. Jak on się nazywa? Hmm, zapytamy się. Tak. Wybieram imię. Ja? Gdy mu dać? Taki rywal. Hmm, trudno powiedzieć. Sobie. Janek. Nie znam żadnego Janka, więc Janek. Uff, tak, on się nazywa Janek. Tak. Loki. Zaczyna się twoja legenda z Pokemonami. Będziesz podróżowała po świecie, coś tam, coś tam, coś tam. Zaczynajmy. Tak! Tak! Jesteśmy Pokemon... Nie, Pokemon, sorry. <laughs> Dobra. Weźmiemy swojego peceta. Mamy peceta. Weźmiemy sobie itema. Potion! Co nam potion daje? dwadzieścia H P do dla Pokemona. No, no, no.
Jak zawsze, ciepło, serdecznie wita nas nasza kochana mama. A la la la, a la la. Widziała, że w T V, widziała chłopców takich, coś w tym stylu. Dobra, po prostu profesor Oak nas szuka. Tak. To jest dom naszego wroga. Janka! Niedobry Janek. Stój! Mamy stać? <laughs> Trawy są niebezpieczne Pokemony. To wiem. Dzium, dzium, dzium. Nie ruszaj się. Dziadku. A, coś tam, coś tam gada. On mi podskoczy. Nie podskoczysz mi. Aha, to nie fair. Aha, a moje. Aha, ja pierwszy wybiorę. Ale tylko dlatego, że on wybierze lepszego. Lepszego Pokemona. Więc którego wybrać? Bulbasaur. Zaraz zobaczymy, którego bierzemy. Pierw zmienimy opcję. Opcja to Fast. Jaki typ? Zielony, bo lubię zielony. Następny to Squirtle. Co? Nie chciałem go wziąć. Ale fail. Hmm. Ale mój nie. Nie. Moje Pokemony nie będą miały. Dobra, jeden. Tak, Bulbasaura lepszego z Pokemona wziął, ale w tej chwili nie masz szans, bo wyzywam cię na pojedynek. Ja cię wyzwałem, a nie ty mnie. No i profesor Oak będzie nam mówił, co tam, jak, gdzie, kiedy, jak się pojedynkować, i tak dalej, i tak dalej. Ale my go nie słuchamy w tej chwili, bo nam jest to niepotrzebne. I teraz tak, jeżeli chcecie wygrać tę walkę, nie chodzi nie w stu procentach, wybieracie fight i wybieracie tackle cały czas.
Cały czas tackle. Oczywiście Bulbasaur ma większą przewagę. Później na pewno będzie miał większą przewagę. <clears throat> A zarazem też jest szybszy w tej chwili, więc jeżeli wybieracie Bulbasaura na początek, to bardzo polecam. Naprawdę bardzo gorąco polecam, bo na początku zawsze gram, jeżeli będzie fajta, fajta, fajta dawać. Jeżeli się jest Squirtle, to w połowie, no widzicie, wygraliśmy, a jeżeli jesteś Charmanderem, to bardzo mało szans. Level szósty, co dostaliśmy? dwadzieścia trzy ataku. Mamy dwadzieścia trzy ataku! Tak. I osiemdziesiąt poke dolarów. W sumie to wszystko jest poke, więc... Poke Center, wszystko. Tak. Sprawdzę, ile nagrywam. siedem minut. Hmm. Tak. siedem minut. O, trawa. O, ale orzeźwiająca. Teraz walczymy z pierwszym Pokemonem. Tak, to jest Rattata, level trzeci chłopczyk. Tak, fight, tackle, tackle. Um, on jest od nas szybszy. Prawie wszystkie Pokemony są od nas szybsze. Tak. Jest, wygraliśmy. Dobra, teraz wam pokażę coś. Jak używać Potiona. Tak, Potiona. Potion. Klikamy us i wybieramy Pokemona. Którego by tu wybrać? Hmm. Dobra, Squirtle. Aha. piętnaście punktów. A miał być dwadzieścia. Ale nie może być. Dobra, od tego wariata. O matko. Od tego wariata bierzemy. Uwaga. Uwaga. Potion! Potion też na dwadzieścia. Głupek jakiś. Od tego wariata nic się nie dowiemy. Kolejny Pokemon, którego spotkaliśmy. P J na level trzeci też chłopczyk. Tak. Tak. Hello. No, gin. Gin. Nie, nie zgin. Szkoda. Mhm.
Level siódmy. Bomby! Jest! Bąbelki! Nowy atak o nazwie Bąbelki. Yy. Wejdźmy na Pokémon. Popatrzmy tak. Yy, tak. Jego atak yy, trzynaście. Defensywa czternaście. Specjalny atak trzynaście. Specjalna defensywa piętnaście. I szybkość dziewięć. Aha, następnego levelu sześćdziesiąt pięć. Tak, tutaj mamy. Tak, atak trzydzieści pięć. Tweet Whip sto procent, że trafimy. I Bubble dwadzieścia. dwadzieścia? <clears throat> Słaby atak. A nasz Wandera by był bardziej skuteczny. Jest! Nie trafiliśmy na żadnego Pokemona. Na żadnego zwariowanego Pokemona. Oto Viridian City. I w... Viridian? Viridian. Czekajcie. Viridian City, tak, Viridian City. No to przed naszym znakiem do Viridian City żegnam się z wami bardzo serdecznie. Do następnego odcinka. Goodbye, A P Tai.